Cześć wszystkim, tu Oliwia i witam Was w najnowszym haulu zakupowym. Tym razem mam Wam do pokazania kilka rzeczy, które zamówiłam z myślą o świętach, o Sylwestrze, a konkretniej o lookbookach, które dla Was szykuję z tej okazji. A cała reszta są to już takie typowo zimowe rzeczy, które mi po prostu pomagają nie zamarznąć zimą. Jeśli jesteście ciekawi, co ostatnio nabyłam, to zapraszam Was do dalszego oglądania. Trzy cudowności, które ostatnio do mnie przyszły. Mowa o bucikach od renee i ja po prostu jestem oczarowana tym, jak te buty są zapakowane. Zresztą zaraz będziemy otwierać po kolei i Wam będę pokazywać. Wybrałam sobie od nich konkretniej trzy pary butów. Pierwsze są w takim przepięknym, błękitno-białym pudełku, białe pasy. Naprawdę, muszę Wam powiedzieć, że jestem zachwycona. Nigdy nie widziałam, aby buty jakiejkolwiek firmy były zapakowane w ten sposób. Naprawdę są przecudne. I tak, pierwsze buciki są to takie szare kozaki za kolano, oczywiście wiązane. Ja już Wam wiele razy o tym mówiłam, że jak kozaki za kolano, to tylko i wyłącznie wiązane, żeby one się później nie zsuwały z nóg. Są to kozaki na słupku i co fajne, to ten obcas jest również zamszowy, więc będą się prezentowały naprawdę w świetny sposób. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że oczywiście poza butami w pudełku znajdowało się full różnych ciekawych rzeczy. Oczywiście pierwsze to to, że prezent specjalnie dla mnie zapakował Wojtek. Mm. I full przeuroczych naklejek. Ta z reniferkiem jest przeboska, Let It Snow z misiem, Wesołych Świąt z lampkami i choinką. W ogóle ta jest moją ulubioną Baby It's Cold Outside. No i te dwie można w fajny sposób wykorzystać, na przykład y, przyklejając je na prezenty świąteczne dla bliskich. Food or shoes? Hmm. <laughs> Nie wiem, szczerze powiedziawszy, co bym, co bym wybrała. W ogóle chcę Wam powiedzieć, że na hasło Cheers trzydzieści pięć otrzymacie rabat właśnie do sklepu renee w postaci trzydziestu pięciu procent i ten rabat obowiązuje aż do końca grudnia, więc naprawdę możecie sobie wybrać coś fajnego, jakieś fajne zimowe buciki. Przejdźmy teraz do kolejnych i kolejne już są, e, zapakowane w takie, e, pudełeczka różowo-białe w kropki i to pudełeczko mi się równie bardzo podoba, nawet jeśli nie bardziej. I tym razem, e, wybrałam sobie takie klasyczne czarne sztyblety zamszowe i powiem Wam, że to są klasyki. Ja niestety nie posiadałam takich w swojej garderobie, sama nie wiem dlaczego. Czaiłam się na takie już nie wiem od kiedy, właściwie od kilku lat, ale jakoś za każdym razem ostatecznie decydowałam się na inne buty i tym razem właśnie zdecydowałam się zamówić takie sztyblety. Jestem przekonana, że będą bardzo wygodne, chociaż n-, nie miałam ich jeszcze ubranych na jakieś takie dłuższe wyjście, ale posiadają bardzo niski obcas, czy na uczelnię, czy na jakiś spacer, to będzie można, e, na pewno szybko po prostu w nich, e, gdzieś tam śmignąć.
Jeśli chodzi o te buty, to te zapakował dla mnie Rafał. No i oczywiście kolejne fajne naklejki. I teraz to ogromniaste pudło, które również zamówiłam właśnie w tym kolorze. Fajne jest to, że również możecie wybrać sobie kolory pudełek. To jest naprawdę świetne, możecie później je kolekcjonować. One przepięknie będą się komponować w garderobie, możecie tam wkładać różne rzeczy. Tutaj znowu mam naklejeczki i te buty również zapakował dla mnie Rafał. I słuchajcie, te buty ja już Wam pokazywałam na moim Snapchacie, jeśli jeszcze mnie tam nie śledzicie, to koniecznie wpadnijcie. I pytałam Was w ogóle, co o nich sądzicie. One mi się bardzo spodobały na stronie, ale mówię, kurczę, no są dosyć <laughs> odważne. I nadal podtrzymuję moje zdanie, są odważne, odważne jak na mnie. Ja raczej wybieram <laughs> jakieś takie bardziej wycofane buty, takie klasyczne, bezpieczne, a te są takie, o wow, <laughs> to są kolejne kozaki za kolano, również zamszowe i słuchajcie, tym razem na szpilce, więc na uczelnię raczej w nich no nie pójdę. Ale na jakąś kolację, na jakieś takie wieczorne wyjście jak najbardziej. Są to buty wiązane od dołu do samej góry, ale fajne jest to, że posiadają tutaj z boku zamek, więc nie ma jakiegokolwiek problemu y, z wkładaniem czy z ich ściąganiem. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że te buty miałam już ubrane jednokrotnie. Raz byłam w nich w kinie, w galerii handlowej i powiem Wam, że są bardzo wygodne i to był jakiś totalny szok, bo byłam przekonana, że ze względu na tą wysoką <laughs> szpilę, no i ten czubek w szpic, one mnie mogą w jakiś tam sposób cisnąć, a nic, kompletnie nic takiego nie odczuwałam, więc to jest również bardzo fajne. I jak na plus również to, że są wiązane tutaj e, ponad kolanem, więc po prostu e, nie będą nam zjeżdżać. Bardzo się cieszę, że je zamówiłam. W ogóle wydaje mi się, że będą się świetnie komponowały z jakimiś takimi, wiecie, jednokolorowymi rzeczami, takimi bardziej klasycznymi. Te buty wtedy będą się wysuwać na taki pierwszy plan. W ciągu ostatniego miesiąca zamówiłam trzy, właściwie cztery rzeczy ze sklepu By Design i pierwszą rzeczą jest ta bluza, którą mam na sobie, którą właśnie widzicie. I nie mogłam jej się oprzeć, żeby jej nie założyć już do dzisiejszego filmu. Po pierwsze dlatego, że ona jest bardzo ciepła, mi ostatnio po chorobie, zresztą Wam mówiłam, jest dosyć zimno, <laughs> więc jest idealna na dzisiejszy wieczór. A po drugie ma przepiękny, delikatny, pudrowo-różowy kolor, któremu również po prostu nie mogę się ostatnimi czasy oprzeć. Dlatego jak ją zobaczyłam w sklepie, to no, na pierwszy rzut oka stwierdziłam, że jest genialna. Co fajne, to że ta bluza jest długa, może nam służyć jako sukienka i fajnie będzie wyglądać na przykład właśnie w połączeniu z tymi czarnymi kozaczkami, które Wam przed chwilą pokazywałam. O, to będzie fajne połączenie, muszę je wypróbować. I drugą rzeczą, a właściwie dwoma rzeczami, bo to jest komplet, który chcę Wam pokazać, jest dres, ale nie taki zwykły, ponieważ jest to czarny, aksamitny dres.
Z By Design i mam go w rozmiarze X S, zresztą wszystkie rzeczy z tego sklepu mam w rozmiarze X S i jest on jak najbardziej adekwatny. Uwaga, spodnie są długie, posiadają ściągacze na dole i bardzo komfortowe. Nie miałam ich ubranych na dłuższą metę, tylko przez moment, ale są bardzo luźne, fajne, takie naprawdę mega komfortowe. Tutaj też jest ściągacz i takie fajne tasiemki, to jest w ogóle czaderskie, fajne połączenie. No i do kompletu jest bluza, taka prościutka, klasyczna. Ona posiada tylko taki delikatny dekolt u góry, długie rękawy, no i zwężenia tutaj, y, u dołu rękawów oraz tutaj w ogóle na samym dole całej bluzy. Powiem Wam, że ja ogólnie w domu nie chodzę w dresach, raczej wskakuję w jakieś leginsy, t-shirt, bluzę, coś takiego. Yy, od dresów raczej zawsze stroniłam, chociaż przebieram się zawsze w coś wygodniejszego, jak wracam do domu. Ale ten dres po prostu mnie kupił i sobie wymarzyłam takie połączenie go z jakimiś fajnymi szpilami. Wow, wydaje mi się, że to połączenie będzie naprawdę niezłe, ponieważ on nie jest takim zwykłym dresem. To jest taki dres bardziej wieczorowy, wyjściowy. W ogóle wydaje mi się, że nie jest to dres do siedzenia w domu, bo szkoda po prostu w nim siedzieć w domu. Jest tak fajny. Ostatnią rzeczą z By Design, jaką mam Wam do pokazania, wykonaną właściwie z identycznego materiału jak ten dresik, bardzo przyjemnego czarnego aksamitu, jest sukienka. Sukienka bardzo dziewczęca i zamówiłam ją z myślą o Wigilii, bo jest ona taka bardzo strojna, po pierwsze ze względu właśnie na ten materiał, a po drugie posiada przecudowny krój. Długi rękaw, klasyczny dekolt taki, e, okrągły. No i dół jest przeuroczy, ponieważ na dole, e, ta sukienka jest zakończona falbanką. Pozostając w temacie wyjściowych sukienek, to mam Wam do pokazania kilka takich wyjściowych rzeczy, które zamówiłam ostatnio ze sklepu Wear All. Oni odezwali się do mnie jakiś czas temu, zapytali, czy nie chciałabym sobie wybrać kilku rzeczy i asortyment bardzo mi się spodobał, więc stwierdziłam, że czemu nie wypróbuję. No i pierwszą rzeczą z tego sklepu jest, <laughs> i tutaj przypomnijcie sobie to zdanie wypowiedziane przeze mnie kilka minut temu najprawdopodobniej, o różu. Bo tutaj pierwsza różowa rzecz, sukienka welurowa, bardzo obcisła, bardzo dopasowana, podkreślająca kobiece kształty, przepiękna. Ona jest tutaj bez rękawów, bardzo, bardzo blisko szyi i ma tutaj właśnie taki, jak widzicie, X-factor, jest tak, e, po prostu skrojona. I drugą sukienką również z weluru, ale tym razem w kolorze czarnym, jest ta oto sukienka. Ja w ogóle, słuchajcie, ja nie wiem, co ja mam z tym welurem, aksamitem, z satyną ostatnio. Te trzy typy materiałów, no, mną zawładnęły, no.
Cóż, <laughs> bywa. Co do tej sukienki, ona już nie jest aż tak dopasowana, chociaż chciałabym, żeby była. Ja ją mam w rozmiarze S, to jest brytyjska ósemka i ona posiada tutaj przecudną falbankę, dzięki czemu mamy odkryte ramiona i tutaj bardzo, bardzo ładny dekolt. Co mnie denerwuje, to że ona tutaj posiada takie podwójne ramionczka. Muszę coś z tym zrobić, albo się jednych pozbędę, albo je będę jakoś tak chować pod pachą. Nie, po prostu chyba się ich pozbędę. I ostatnią taką wieczorową, wyjściową rzeczą jest czarny kombinezon, który posiada nogawki takie kulotowe. Kojarzycie jak te spodnie kuloty, które posiadają takie bardzo szerokie nogawki, które mogą konkretnie przytłoczyć i zniekształcić sylwetkę. Ale tutaj przy okazji tego kombinezonu to się nie dzieje, ponieważ od pasa w górę ten kombinezon jest na maksa dopasowany, talia jest fajnie podkreślona, tutaj w biuście również fajnie się układa, no i przede wszystkim posiada dosyć taki stosunkowo relatywnie głęboki dekolt w kształcie e, litery V, czyli trójkątny. Jest to kombinezon na ramionczkach i w ogóle, co ciekawe, on nie jest zapinany na zamek, na guziki, no na nic, po prostu jest wciągany. Na szczęście nie mam z tym jakiegokolwiek problemu. Wydaje mi się, że ten kombinezon wykorzystam przy okazji wielu <laughs> okazji wyjść, naprawdę, bo bardzo fajnie leży. No i na sam koniec dwie ostatnie rzeczy z haulu i również ze sklepu Wear All. Pierwsza to narzutka w kolorze takiego pudrowego różu, <laughs> nie mogłoby być inaczej. Co do niej, to jestem trochę zawiedziona, no, materiał jest słaby, dosyć słaby i jeszcze mi się ten zamek tutaj nie podoba, to czarny, ale kolor jest przepiękny, no i fajne jest to, że ta narzutka nie jest zbyt długa, więc nas nie przytłacza, można ją śmiało założyć do jakiejś sukienki i będzie to naprawdę spoko wyglądać. Nie wiem, może spróbuję ją jakoś przerobić. Ona jest o takim kroju a la ramoneskowym, coś takiego jak widzicie. No i druga narzutka, również w kolorze takiego przybrudzonego różu. Ta mi zdecydowanie bardziej przypadła do gustu. Ona jest w ogóle bardzo długa, sięga mi aż do łydek, posiada długi rękaw. Tutaj jest taka imitacja kieszeni, jak widzicie. Ona właściwie przypomina nam płaszczyk, ale taki bardzo lekki, bardzo, powiedziałabym wręcz wiosenny bądź wczesnoletni, więc myślę, że wtedy jak najbardziej go wynoszę, bo sam w sobie ten płaszczyk, taka właściwie długa marynarka leży naprawdę bardzo fajnie. Jeśli chodzi o rozmiar, to ja mam go w rozmiarze X S i nic mnie nie ciśnie ani w rękawach, ani w barkach, nic z tych rzeczy, no i kolor jest po prostu przepiękny. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten haul. Dajcie znać, która z pokazanych przeze mnie rzeczy spodobała Wam się najbardziej. Przypominam o kodzie zniżkowym do sklepu renee na hasło Cheers trzydzieści pięć otrzymacie trzydzieści pięć procent rabatu i macie czas do końca grudnia, więc jeśli Wam się spodoba coś na stronce, to jak najbardziej możecie zamówić z tym kodem i zaoszczędzić troszkę kasy.
No i teraz tak. Pewnie kilka z tych rzeczy zobaczycie w lookbooku, czy to świątecznym, czy sylwestrowym, bo powiem Wam, że zwłaszcza te sukienki i dres są naprawdę czadowe i z chęcią po prostu je wykorzystam. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę. Wszystkie zainteresowane osoby zachęcam do subskrypcji. Wpadajcie na mojego Snapchata i Instagrama, tak żeby poznać mnie zza kulis, bądź po prostu śledzić jakieś tam informacje, które tam wrzucam, które niekoniecznie zawsze wrzucam na YouTube'a. No i bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!